O! O kurwa! Nie gadaj! Nie gadaj, że straciłeś właśnie... Ej, nie! Nie! Stary, muszę cię zobaczyć na kamerze.
Dobra, kto tu? Adrianek, jesteś tutaj? Adrianek. Jest tu jakiś Adrianek? Kolego, radziłbym ci to oddać. I to prędko, bo to była pomyłka, tak? Adrianek. Ra... <laughs> Ra... Adrianek. Jest jakiś Adrianek? Adrian. Adrian Lechu, Adrian Lechu. Jest jakiś.